I ruszyły. Wyścig się rozpoczął. Toyama i Palm Club na prowadzeniu, na trzeciej pozycji Jadmir, na czwartym miejscu Doncaster, piąta Jarzębina i szósty Zpigall. I konie są już na zakręcie. I pierwszy płot, wszystkie skoczyły. Oj, sporo tam wyłamał Jadmir, a prowadzi Palm Club. Palm Club, Toyama, Doncaster, Jadmir, Zpigall poprawił i na ostatnie miejsce spada Jarzębina. Kolejny płot, Palm Club, Toyama, Doncaster, bardzo szeroko prowadzony Jadmir, za nim Zpigall i w niewielkim odstępie Jarzębina. No i teraz przed trybuną honorową płot. Palm Club, Toyama, Jadmir, Doncaster, Zpigall i Jarzębina. Kolejny płot na zakręcie. Palm Club, Jadmir, Toyama, Doncaster. Wszystkie wzięły, również Zpigall oraz Jarzębina. I za moment konie wyjdą na przeciwległą prostą. Jadmir i Palm Club. Jadmir, Palm Club, Doncaster, Zpigall. Słabnie Toyama, odpada od tej grupy, a za nią Jarzębina. Jadmir wziął kolejny płot, ale on cały czas wyłamuje do zewnętrznej. Jadmir, Doncaster i na trzeciej pozycji Zpigall. Kolejną parę tworzą Jarzębina oraz Palm Club i z tyłu Toyama. Jadmir na drugim miejscu, Doncaster na trzeciej pozycji Zpigall. Konie są na łuku. Jadmir, Doncaster. On sporo traci na tych skokach Jadmir, wyłamując, ale prowadzi. Jadmir, Doncaster.
Przedostatni płot. Jadmir Don Kasters. Jadmir Don Kasters, a więc para faworytów zapewne rozstrzygnie gonitwę. I ostatni płot. Don Kasters, Jadmir. Don Kasters, Jadmir. I za moment prosta finiszowa. Wyprowadza Don Kasters, za nim Jadmir. Don Kasters, Jadmir, Don Kasters poprawia 100 metrów do celownika i Don Kasters pod Pawłem Peprną zwycięża, drugi Jadmir, na trzecim miejscu Zpigall.